1 lutego cztery osoby zostały wyróżnione nagrodami starosty powiatu świeckiego za aktywność w czterech kategoriach: działalność społeczna, ochrona zdrowia, sport oraz promocja powiatu.
No ja sama jedną osobą nie prezentuję fundacji, więc jest sztab ludzi. Jest Agnieszka, Kasia, Magda. Jest księgowa, która prężnie tutaj nam we wszystkim skrupulatnie pomaga.
Skąd się biorą pomysły na działania, na akcje fundacji?
Z życia. Z życia, z tego wszystkiego odbieramy wszystko to, co dookoła. Z racji tego, że pracujemy również w instytucjach pomocowych, także jesteśmy na co dzień, widzimy problem, widzimy potrzeby.
Dlaczego namawianie ludzi, kobiety, mężczyzn do badań profilaktycznych jest takie ważne?
Gdyż przyspiesza to wykrywanie zachorowań, a to dzisiaj jest bardzo ważnym zadaniem. Wszyscy jakby uciekamy od badań, od tej całej profilaktyki, wzbraniamy się i bardzo często okazuje się, że jest za późno.
Czym dla Pana jest sport?
Sport jest wszystkim, bo można uprawiać, żeby osiągnąć lepsze wyniki, a za to, żeby zasłużyć na wyjazd na imprezy międzynarodowe i zbierać doświadczenie, poznać świat, poznać ludzi. I przede wszystkim to jest sport.
Jest to kolejna nagroda w Pani dorobku, w Pani życiu. Chciałbym zapytać, taka nagroda starosty powiatu świeckiego, jakie ma dla Pani znaczenie?
Znaczy ona się bardzo też liczy, dlatego że jak gdyby poświadcza, że jednocześnie w to miejsce najbliższe, czyli tam, gdzie się najwięcej jednak czasu czy spędzam, czy też i badania były w dużym stopniu w powiecie świeckim, że też to jest i zauważone, jakiś ma oddźwięk, bo te inne wcześniejsze różne to dotyczyły całego regionu, a nawet tak tej działalności na tle Pomorza po prostu. Natomiast tutaj lokalnie, no to jeśli tak można powiedzieć, że lokalnie, i dlatego to mnie cieszy, a powtórę, dlatego że powiat świecki był właściwie tym miejscem, tą przestrzenią, gdzie ta tożsamość regionalna była taka rozmyta po prostu. Wystarczała identyfikacja z Pomorzem, więc nie Kaszuby, nie Bory to są, nie tam jakieś ziemia chełmińska, wiadomo, historycznie myślę. A tymczasem jak dokładniej nazwać taki ten podregion, jeśli by ktoś tak z grubsza chciał powiedzieć, to właściwie było nieznane. Czyli po latach udało się to upowszechnić, rozpropagować, a przy okazji to cieszy i jest czas na świętowanie i czas na pracę.